Wingapo ludzie, tutaj Briar, a dzisiaj wybierzemy się w podróż, w której postaram się Wam pokazać, jak na przestrzeni lat rozwijał się MHtube. Zatem weźcie sobie herbatkę lub coś do przegryzienia i możemy zaczynać. MHtube miał swój początek już w tym samym roku, co same lalki Monster High. Na platformie YouTube z czasem zaczęło pojawiać się coraz więcej kanałów o tematyce lalkowej. Kanały te najczęściej były zakładane przez młodsze osoby, które traktowały nagrywanie filmów jako formę zabawy. W tamtym okresie największą popularnością cieszyły się filmy z pokazywaniem swoich kolekcji. Oprócz tego małymi krokami zaczęły pojawiać się krótkie odcinki autorskich seriali, które często się szybko kończyły. Zjawisko to było spowodowane prawdopodobnie szybkim znudzeniem się nagrywaniem tego typu filmów lub brakiem wolnego czasu. O czym warto jeszcze wspomnieć, to to, że dzieciaki zakładając taki kanał w większości wybierały nazwy swoich ulubionych postaci z Monster High i ta tradycja, że tak powiem, przetrwała do dzisiaj. W okolicach od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące osiemnastego roku MHtube widocznie przeżywał tak zwany złoty wiek. W tym czasie nie tylko był wysyp kanałów lalkowych, ale również pojawiło się więcej autorskich seriali, które w wielu przypadkach zaczęły stanowić dłuższą całość. Charakterystycznymi dla tych seriali było to, że skupiały się głównie na wątku szkolnym, często były nagrywane w słabej jakości, nie były montowane, za scenografię filmu nierzadko robił fragment biurka lub parapetu, lub to, że momentami można było dostrzec kawałek ręki młodej osoby. Mimo że filmy nie były nagrywane w dobrej jakości, to i tak większość osób chętnie oglądała perypetie straszyciółek w tak oryginalnych materiałach. Oprócz seriali zaczęły się też pojawiać filmy z unboxingami lalek czy stop motion, które przez długi czas królowały na MHTubie i były chętnie tworzone przez licznych twórców, jak na przykład Vicky M H, Hunter i Venus, Pursefon i Miaulodi, Toralei Stripe czy Ayumi T V. Jednak najbardziej znaną osobą z robienia filmów poklatkowych była Roswanes Studio. Dziewczyna nie tylko tworzyła stop motion do piosenek znanych artystów. Tą samą techniką stworzyła też kilkuodcinkowy serial pod tytułem Whisper, który później z niewiadomych przyczyn został usunięty. Mimo to na kanale Roswanes do dzisiaj zachowało się większość jej stop motion do popularnych piosenek. W okresie Złotego Wieku lalkowym YouTube'em zaczęły interesować się także osoby w wieku nastoletnim. To spowodowało nie tylko powiększenie się MHTube'a, ale również dzięki temu mogliśmy oglądać więcej filmów w lepszej jakości. Do znanych nastoletnich MHTuberów tamtych czasów można zaliczyć między innymi wspomnianą wcześniej Roswanes Studio, Toralei Stripe, We Are Monster High, Toris Stripe, Martynę Pos, Katy Noir M H, Pursefon i Miaulodi, Alicję Batwolf, Katy the Weird Cat, Fogusie czy Kimiko M H. Kanały te były dla wielu młodych osób inspiracją do nagrywania serialu na podobnych zasadach, a dla osób nie nagrywających jeszcze do rozpoczęcia własnej przygody z YouTube'em. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że lalkowi twórcy nie skupiali się tylko i wyłącznie na nagrywaniu serialu, stop motion czy doll review. W pewnym momencie na wielu kanałach zaczęły pojawiać się Q and A oraz filmy z najczęściej zadawanymi pytaniami od widzów, czyli w skrócie tak zwane faki.
We wczesnym okresie rozkwitu polskiego MHtube'a duża część twórców nie posiadała mediów społecznościowych, które pozwoliłyby chociażby na kontaktowanie się ze swoimi widzami. Z pomocą jednak przyszła platforma Google plus, która funkcjonowała na podobnej zasadzie co dzisiejszy Facebook lub Instagram. Można było tam udostępniać zdjęcia lub filmy, pisać komentarze lub rozmawiać z innymi użytkownikami. Konsekwencją tego Google Plus w krótkim czasie zyskało dużą liczbę użytkowników z polskiego MHtube'a. Wiele lalkowych miłośników niezależnie od swojego wieku chętnie tam się ze sobą integrowała oraz udzielała się pod postami innych. Osobami, które posiadały tam konto, to na przykład Ceris Werewolf, Roswane Studio, Toralei Stripe, Alicja Wolf, Billy i Maddie czy We Are Monster High. Niestety wszystko co dobre szybko się kończy i w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Google Plus zostało oficjalnie zamknięte z powodu ogólnie zmniejszającej się liczby użytkowników. Uwierzcie mi, że bardzo chciałabym Wam pokazać jakieś screeny z MHtube'owego Google plus, ale nic się nie zachowało. Okres od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące osiemnastego roku był dla MHtube'a czasem, gdzie dość dużo się działo, zarówno dobrego, jak i złego. Na YouTubie oprócz pojawienia się kilku nowych kanałów, to dodatkowo przez krótki czas popularność zyskały filmiki z poszukiwań lalek. Jak sama nazwa wskazuje, polegały one na chodzeniu po sklepach zabawkowych z kamerą lub telefonem i szukaniem ciekawych lalkowych nowości, które czasami kończyły się kupnem. Główną pomysłodawczynią była Ravis Hood, która przeważnie była właśnie znana z tych poszukiwań. A jeżeli chodzi o mniej przyjemne rzeczy, to warto tu wspomnieć o dwóch wydarzeniach. Pierwszym z nich była sytuacja niespodziewanej utraty kanału Billy i Maddie, która rozeszła się dość dużym echem. Na szczęście youtuberzy szybko założyli kolejny kanał i od tego momentu znani są nam jako Hunter i Venus. Druga sytuacja, która jeszcze bardziej odbiła się na społeczeństwie MHtube'a, było to odejście Toralei Stripe. Po ogłoszeniu informacji w filmiku Żegnajcie kociaki wiele osób okropnie przeżyło jej decyzję. Widzowie nie tylko próbowali namówić ją do powrotu poprzez pisanie komentarzy, ale również nagrywali dla niej filmy pożegnalne na swoje kanały. Mimo tego Toralei nie zmieniła zdania i dodatkowo usunęła wszystkie filmy z kanału. Po jej odejściu w nieregularnym odstępie czasowym można było także zauważyć odejścia innych twórców. Niektórzy z nich kończyli swoją działalność na stałe, ale były też takie osoby, które po prostu robiły sobie dłuższą przerwę. Czy masowe odejścia były spowodowane odejściem Tori, czy może to był przypadek? Tego nigdy się nie dowiemy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku liczba osób nagrywających na MHTube jeszcze bardziej się zmniejszyła, a ci, którzy interesowali się tym jeszcze, przestali w miarę regularnie wrzucać filmy. Ponadto wiele osób zaczęło zakładać media społecznościowe, na których była zdecydowanie lepsza aktywność. Wraz z social mediami pojawiło się też dużo młodszych osób, które albo zaczęły interesować się lalkami i chciały integrować się z innymi, albo wręcz przeciwnie, zaczęły zachowywać się najdelikatniej mówiąc nieodpowiednio wobec reszty. Podczas lockdownu w dwa tysiące dwudziestym roku MHtube na jakiś czas powrócił do łask i ponownie pojawiły się odcinki serialu, które w czasie pandemii chętnie oglądano. Mało tego, można było zauważyć też przybycie kilku nowych osób na lalkowego YouTube'a. Po stopniowo zniesionych obostrzeniach MHtube ponownie się zatrzymał, a lalkowe seriale stopniowo zaczęły przestawać interesować oglądających. Aktualnie na próżno można szukać nowych odcinków z lalkami, a i można by też śmiało powiedzieć, że same seriale lalkowe są już dawno niemodne i zapomniane. Liczba kanałów, które w dalszym ciągu nagrywają seriale, spadła do minimum. Wielu dawniej aktywnych MHtuberów po cichu odeszła z kanałów i usunęła filmy. Na YouTubie za to jest zdecydowanie więcej filmów na przykład z unboxingów monsterek, pokazywania kolekcji lub z ciekawostkami na temat uniwersum M H. Poza tym duża część osób interesujących się lalkami przeniosła się na stałe na TikToka lub Instagrama. Zatem na koniec można sobie zadać tylko jedno pytanie. Czy MHtube umarł, czy może jednak funkcjonuje, ale w nieco zmienionej wersji i mniej prężnie niż kiedyś? Z tym pytaniem Was zostawiam, dajcie znać jeszcze koniecznie, co o tym wszystkim sądzicie i czy może są jeszcze takie rzeczy, które powinny być zawarte w tym filmie, a ja się tymczasem z Wami żegnam i do następnego filmu!